Witam Was bardzo serdecznie, pozdrawiam Was z Centrum Jana Pawła II. Właśnie dzisiaj rozpoczynamy rekolekcję tutaj w Centrum wszystkich księży z archidiecezji Ouagadougou. Jutro będziemy mieli mszę krzyżma i właśnie z tego miejsca powiem kilka słów do Was. Kochani, w dzisiejszej Ewangelii Jezus opowiada o przedsiębiorcy, który założył winnicę, następnie otoczył ją murem, wykopał w niej tłocznię, zbudował wieżę, a w końcu oddał ją w dzierżawę rolnikom i wyjechał. O ile nie było innej umowy, to zwyczajowo dzierżawcy płacili 25% rocznego dochodu. Jak wiemy z Ewangelii, właściciel nie otrzymał swoich należności. Wysłani przez niego pracownicy zostali przez dzierżawców pobici, obrzuceni kamieniami i pozbawieni życia. Nie chcieli oddawać właścicielowi winnicy części plonu, który mu się należał. Moi kochani, my od Boga otrzymaliśmy wszystko. Świat, życie, talenty, można by długo wymieniać. Wszystko, co stworzył Bóg, dał każdemu człowiekowi. Wszystko, co posiadamy, stworzył Pan Bóg. Co zatem znaczy oddać Bogu to, co Jemu należne? To znaczy dojrzeć do tej prawdy, którą uczynili jakąś szczególną wartością dla siebie święci. Mieć Boga zawsze w swoim sercu. Bo nawet jeśli Bóg nas obdarował tak pięknymi rzeczami, to przesłanie uświadamia nam, że jesteśmy dzierżawcami, a właścicielem winnicy jest ktoś inny. Piękne przesłanie, które niesie ze sobą życie świętej siostry Faustyny, patronki naszej parafii, która prosi: Jezu, przemień mnie w siebie. Nie najważniejsze są sukcesy, nie najważniejsze są pieniądze, nie najważniejsza jest władza. Najważniejsze, aby jak najwięcej Ciebie było w moim sercu, mówiła siostra Faustyna. To jest to oddanie należnego plonu Bogu. I może warto dziś, kiedy czytamy ten fragment Ewangelii, znów zapytać siebie, czy potrafię oddać należny plon Bogu. Czy moje serce należy do Boga? A może są jeszcze w moim sercu miejsca, które do Niego nie należą? I właśnie ten czas Wielkiego Postu jest po to, byśmy spojrzeli w nasze serce. Jakie są te miejsca, w których jeszcze nie wpuściliśmy Pana Boga? Właśnie, żebyśmy to nasze serce przemieniali, żebyśmy w tym czasie Wielkiego Postu otworzyli nasze serca na Jego obecność. Niech Pan Bóg Was błogosławi. Szczęść Boże.